Jeden z Was w komentarzu pod jednym z naszych ostatnich filmów zadał pytanie, na które chciałbym odpowiedzieć na łamach tego dzisiejszego osobnego filmu. Pytanie brzmi: witam, bardzo fajny filmik, ale czy mógłbyś nagrać, czy lepiej wynieść się do innego kraju, czy przygotować schronienie? Jak przygotować takie schronienie? O tym dziś porozmawiamy. Nie ma uniwersalnej odpowiedzi na takie pytanie, bo każdy z nas ma nieco inną sytuację i każdy z nas na tak postawione pytanie odpowiedziałby sobie nieco inaczej. Dlatego mm, mogę powiedzieć co najwyżej, co ja bym w takiej sytuacji zrobił, mając taki dylemat. Postaram się też podpowiedzieć Wam, jak właśnie taką analizę przeprowadzić, to znaczy na co zwracać uwagę i w oparciu o jakie przesłanki podejmować decyzję. Wyjeżdżam, czy zostaję i buduję sobie tutaj schronienie. Dopowiadam sobie, że to zagadnienie dotyczy jakiejś kryzysowej sytuacji, która nas zmusi do opuszczenia domu. Czy to będzie na przykład wojna, czy to będzie jakiś globalny kryzys gospodarczy, którego skutki w Polsce będą mocno odczuwalne. Przyczyn ewakuacji z domu może być cała masa i dobrze jest się zastanowić właśnie, z jakiego powodu my byśmy, my byśmy byli zmuszeni do jego opuszczenia. Bo jeśli ze względu na, nie wiem, pożar, kiedy ten dom nam płonie, nie mamy pieniędzy, żeby nowy dom zbudować, a łatwiej byłoby nam zacząć ze względu na nasze umiejętności nowe życie gdzieś za granicą i szybciej się dorobić pieniędzy na budowę nowego domu, no to chyba odpowiedź jest prosta. Z drugiej strony, czy nie lepiej jest sobie kupić mieszk- ubezpieczenie mieszkania, które w większości przypadków wystarczy do odbudowy tego mieszkania, czy odkupienia mm, mieszkania, czy odbudowy domu, kiedy ten dom spłonie? Może nie w stu procentach, na pewno nie wystarczy, kiedy będzie to, kiedy dom zostanie zniszczony przez wojnę czy atak terrorystyczny. Chyba wszystkie towarzystwa ubezpieczeniowe wykluczają wypłaty odszkodowań ze względu na takie zdarzenia. Natomiast wydaje mi się, że lepiej jest ubezpieczyć ten dom, niż planować wyjazd za granicę, kiedy dom spłonie. Natomiast tak ogólnie należałoby się temu zagadnieniu przyjrzeć nie z punktu widzenia konieczności ewakuacji kiedyś, która może potencjalnie nigdy nie nastąpi, tylko tego, co dzieje się dziś. To znaczy, czy dziś mam potrzebę przenieść się gdzieś za granicę do bezpieczniejszego miejsca i dlaczego? Jeśli jestem biedny, a wiem, że za granicą będę w stanie zrobić karierę, no, czy tam zarobić jakieś sensowne pieniądze, dzięki czemu będzie się żyć lepiej mnie i mojej rodzinie, no to ja bym się chyba nie zastanawiał długo, bo oczywiście nie trzeba się wcale wynosić za granicę na całe życie. Można wynieść się na, na lat pięć, dorobić się, zbudować sobie dom i wrócić. Znaczy zwrócić i zbudować sobie dom w Polsce, tak? Można zarobić jakieś tam pieniądze, zainwestować w jakiś biznes w Polsce i żyć sobie całkiem nieźle w Polsce.
Jakby traktując tylko te kilka lat jako okres, kiedy ja się mam gdzieś za granicą dorobić. Wiem, że nigdy nie jest łatwo kraj opuścić, zwłaszcza jak się ma rodzinę, bliskich, za którymi się później tęskni, no bo są oni już nie bliscy, tylko trochę dalecy, trochę dalsi, chociaż też ciągle bliscy. I jeśli chodzi o same takie uwarunkowania ekonomiczne, to chyba najlepszym rozwiązaniem jest właśnie gdzieś wyjechać, zarobić pieniądze i wrócić. No, w Polsce zawsze coś mamy. Choćby znajomych, bliskich, kogoś, komu można zaufać, kogo można poprosić o pomoc. Wyjeżdżając za granicę do obcego kompletnie kraju, miasta, nie mamy takich osób. Musimy zaczynać wszystko zupełnie od zera. To powoduje, że zawsze jakby wyjeżdżając zostawiamy za sobą coś, do czego potem możemy wrócić. Czyli łatwiej jest nam wyjechać, wrócić i mieć dostatnie życie w Polsce, niż budować je od zera i przenieść całe swoje życie za granicę. Osobiście uważam, że nie ma takich przesłanek geopolitycznych, ze względu na które należałoby się dziś z naszego kraju wynosić. Jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy mają inne podejście i rozumiem, że jeśli ktoś chce zapewnić bezpieczeństwo swojej rodzinie w pierwszej kolejności, to się pakuje i wyjeżdża. Nie wiem, obawia się ataków terrorystycznych, obawia się, nie wiem, ataku wojsk zza wschodniej granicy. Akurat na ataki terrorystyczne bardziej narażeni są mieszkańcy krajów zachodnioeuropejskich i Amerykanie niż Polacy. To jest inna rzecz. No ale co by nie mówić, rozumiem, że ktoś może się obawiać i rozumiem, że ktoś mógłby chcieć ze względu na, ten, na te obawy wynieść się już dziś. Jeśli mam za wszelką cenę spróbować udzielić odpowiedzi uniwersalnej, to wydaje mi się, że z punktu widzenia przeciętnego Polaka, przeciętnej polskiej rodziny, rozwiązanie tego problemu jest inne, to znaczy właśnie budowa tego schronienia. To znaczy, po pierwsze, budowa bezpiecznego, dostatniego życia w kraju na co dzień, czyli rozwój zawodowy, założenie jakiegoś biznesu dodatkowego, jakieś chałtury po godzinach, choćby to były korepetycje z fizyki czy cokolwiek w ten deseń, po to, żeby czuć się finansowo bezpiecznie, żeby utrata pracy przeze mnie czy przez członka mojej rodziny nie była dla mnie potworną katastrofą zmuszającą mnie do wyniesienia się za granicę. Po drugie, starania, żeby ten dom, żeby to mieszkanie było możliwie przygotowane na trudne czasy samo w sobie, czyli żeby tam był zapas żywności, zapas wody. Jeśli mamy dom podłączony do wodociągu, to postarajmy się wykopać studnię, zbudujmy tam ziemiankę, jeśli mamy na to fundusze. Jeśli mamy taką możliwość, zamontujmy sobie baterie słoneczne na dachu, niech nam grzeją wodę na co dzień, a w razie czego będą awaryjnym źródłem prądu. Jeśli mieszkamy w domu jednorodzinnym, fajnie mieć przy tym domu kilka jakichś krzewów owocowych, czy drzewek, czy taki mały ogródek. Jak ktoś mieszka w bloku, to chociaż kilka krzewów z pomidorami na balkonie, albo kilka doniczek z ziołami na parapecie w kuchni. Cokolwiek, cokolwiek, co ułatwi nam przeżycie trudnych czasów bez konieczności ewakuowania się z tego domu czy tego mieszkania. Bo ewakuacji staramy się raczej unikać, chyba że będziemy do niej zmuszeni. I w trzecim etapie to jest zorganizowanie sobie miejsca, do którego w razie czego się ewakuujemy.
Wydaje mi się, że takim najlepszym rozwiązaniem jest jakaś działka rekreacyjna, kilkadziesiąt kilometrów od miasta, na tyle blisko, żeby dało się tam podjechać nawet rowerem, czy nawet dojść piechotą, tak jak ja to kiedyś testowałem. Na tyle blisko, żeby dało się tam wyjechać w piątek w korkach, nie jechać tam pół dnia, tylko żeby tam pojechać sobie na weekend, coś zrobić, przypilnować, nawet, nawet tylko po to, żeby się pokazać mieszkańcom okolicznych miejscowości, że się tam jest i że kradzież, okradanie takiego domku, takiej działki jest obarczone większym ryzykiem, bo ktoś tam ciągle przyjeżdża. I gdyby się zdarzyła sytuacja, że trzeba dom opuścić ze względu, nie wiem, na wojnę, to chyba bym na tej działce się czuł troszkę jednak bezpieczniej niż w mieście. Na pewno wolałbym przeczekać, powiedzmy, jakiś wyciek chemiczny na swojej działce, którą sobie urządzę, w domku, który znam, a nie w jakiejś, nie wiem, sali gimnastycznej, gdzie będę stłoczony razem z innymi ludźmi ewakuowanymi przez władzę. Dlatego, jeśli miałbym szukać odpowiedzi takiej uniwersalnej, to przeciętnemu Polakowi wydaje mi się, że lepiej będzie zorganizować sobie bezpieczne schronienie w Polsce niż uciekanie za granicę już teraz. Chociaż doskonale rozumiem ludzi, którzy na to pytanie odpowiedzą sobie zupełnie inaczej. Bo wiem, że w niektórych przypadkach dużo więcej można osiągnąć zawodowo za granicą. A bądźmy szczerzy, no pieniądze są jednak potrzebne do wszystkiego. Także do zbudowania tego, do zbudowania tego finansowego bezpieczeństwa, ale także do zrobienia tego zapasu żywności. Mam nadzieję, że udało mi się odpowiedzieć na to pytanie, że moja odpowiedź pomoże Wam w samodzielnym podjęciu decyzji, czy powinniście budować sobie schronienie tu, czy raczej szukać go za granicą. Za tydzień kolejny film, tymczasem zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia naszego bloga domowy myślnik survival kropka p l, a tu na dole są też odnośniki do naszych innych mediów społecznościowych, Facebooka, Twittera, Instagrama. Wszędzie tam pokazujemy inne rzeczy, którymi się zajmujemy, a które są za mało ciekawe, żeby pokazywać je na blogu czy na YouTubie. A zatem do zobaczenia za tydzień.